Witam, witam, z tej strony Drzazga, dzisiaj będzie miazga, ale z takiego nietypowego, nietypowego, że tak powiem, tematu, bo jest to temat nieporuszany przeze mnie w ogóle jeszcze na tym kanale, a mianowicie gazeta Lego. Gazety już były, ale z grami. Gazety Lego jeszcze nie było. Mamy dzisiaj LEGO Explorer, Explorer, taką gazetkę. Kupiona na promocji, tutaj widzicie cenówkę w Biedronce. Uznałem, że kurde, nigdy tego nie kupuję, a Legosy ostatnio bardzo pokochałem i uznałem, a dobra, no czemu by tego nie nagrać, czemu by tego nie kupić? Taka fajna kałamarnica, chyba kałamarnica, zaraz zobaczymy, się trafiła. Zdarzało, już dawno większość youtuberów nagrała filmy z tymi, z tymi kurczę polibagami i z tymi gazetkami, a ja wiem, ale co z tego? <laughs> Kto mi zabroni? No i mamy, mamy tutaj oczywiście tego polibaga, którego sobie złożymy na końcu odcinka. jeden jeden dziewięć trzy dziewięć, numer dwa, Świat głębo- Morskich Głębin. Więc to jest numer drugi, jeśli chodzi o LEGO Explorer Świat Morskich Głębin. Prezent ośmiornica Lego na górze jest napisane. Tutaj mamy taką grubą okładeczkę. Plan na co dzień, morska zawieszka. O, bardzo ładny projekcik. To, to zawieszka to jest chyba na, na drzwi, tak? Jak ośmiornica pływa. Ta w ogóle bardzo fajna i mi się wydaje, że mam taki zestaw. Dajcie mi chwilę. Czasami jak jest promocja, to kupuję sobie zestawy Lego na zapas, bo jakiś, na przykład mój chrześniak ma urodziny, Dzień Dziecka, moi siostrzeńcy mają, albo coś, to ja zawsze sobie wolę na zapas w szafie trzymać, znaczy tym razem w koło łóżka. Mam taki stos Lego wielki, Lego i chyba tam Kobi. No i generalnie e, sobie to leży, tak? E, i, i czeka po prostu, aż komuś to podaruję. No i w tym wypadku właśnie również tak też tak jest. Tutaj mamy właśnie, mi się wydaje, że to jest ta kałamarniczka, która jest tutaj. <laughs> Bo to jest Lego Creator trzy w jednym. No, zdecydowanie, to jest nawet ten sam obrazek. O, widzicie? <laughs> Nie, mam fobię nie tyle co rekinów, ale e, tych głębinowych przestrzeni, tych głębin po prostu nie, niezbadanych i jakie tam stworzenia żyją. I takich morskich stworzeń po prostu mam fobię. Jak pływam w grach, to się boję, a co dopiero. W morzu potrafię pływać i w ogóle, ale niedaleko na pewno. Ale wy, wy, wy. No, no tu w polibagu, nie? Ale dobra, myśmy, myśmy, my byśmy sobie poradzili raczej bez tego. Ale pozwólcie, że sobie to otworzę. Wysypię wszystkie klocuszki. Wiecie co, ja sobie to ładnie tak zrobię. O, bo na tym zielonym tle jednak na biurku będzie mi łatwiej to złożyć. Sobie to wysypiemy. O mój Boże, ile macek. Fajna zabawa, wam powiem. Bardzo fajny w ogóle polibag. A wy tego pewnie nie słyszycie, bo przecież kurde robię przyspieszenie.
Boże. Dobra, ten, ten, ten klocuszek. O, i teraz. Teraz mamy. Jedna macka nam została i jeden ten teges. Nie wiem, jak on się nazywa, możecie mi napisać. I mamy, proszę Państwa, taką ośmiorniczkę bardzo ładną. Powiem wam, że jak ktoś zbiera morskie, morskie opowieści, <laughs> morskie te, morskie stworzenia, to super sprawa. Można sobie takie, kurczę, takie szklane akwarium kupić i tak sobie tam pyknąć, zrobić z żółtych yy, i takich żółtopodobnych kolorystycznie klocków taką, taki, taki, takie dno i tam porobić jakąś rafę kolorową, koralową ładną i taki jakiś, kurczę, ale fajne by to było, na pewno ktoś już takie coś zrobił, ale kij z tym. Więc mamy ośmiornicę, no i kurde, to fajnie współgra z tym zestawem, ja wam powiem. Fajna sprawa i naprawdę mi się podoba, więc tutaj jak najbardziej na plus. Mega, mega fajny zestawik. Do następnego odcinka. Cześć wam na razie, papa. Pa. Macki w górę. Pamiętajcie, macki w górę.